Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym filmie omówimy sobie Grand Prix Japonii. Z góry przepraszam, jeśli będę brzmieć nietypowo, ale los tak chciał, że jestem przeziębiona. Zaczynajmy. W trakcie tego weekendu zostało ustanowionych kilka nowych rekordów. Jednym z nich było najszybsze okrążenie kwalifikacyjne w historii toru w wykonaniu Maxa Verstappena. Przejechał idealne, nieoficjalne najszybsze okrążenie i pobił czas Sebastiana Vettela z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Natomiast oficjalne najszybsze okrążenie należało do Kimiego Antonellego, który przebił swojego poprzednika w Mercedesie Lewisa Hamiltona, który swój rekord ustanowił również w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Dodatkowo został najmłodszym zdobywcą najszybszego okrążenia, odbierając ten tytuł Maxowi Verstappenowi. Kimi Antonelli w trakcie tego weekendu został również najmłodszym liderem stawki F jeden, pokonując ponownie Maxa Verstappena o trzy dni, więc była to jego ostatnia szansa na ustanowienie takiego rekordu. Gdyby w ten weekend wygrał, to kolejny rekord zabrałby Maxowi Verstappenowi, a mianowicie bycie najmłodszym zwycięzcą Grand Prix. Teoretycznie ma w ogóle jeszcze tak mniej więcej pięć lat szansy, aby zostać najmłodszym mistrzem świata, a ten rekord aktualnie trzyma Sebastian Vettel z wiekiem dwudziestu trzech lat. Red Bull ze specjalnym malowaniem, aby uhonorować Hondę, a właściwie to ich silniki, których obecnie używają, tylko że pod swoją nazwą. W przyszłym sezonie ich współpraca dobiega końca, dlatego z tej okazji, że tak to ujmę, postawili na właśnie takie malowanie w Japonii. Nie była to moja ulubiona odsłona białego Red Bulla, nie licząc oczywiście Racing Bulls. Bardziej podobało mi się ich malowanie z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy również postawili na taki design, ponieważ był tam taki akcent żółtego tego słoneczka, który znajduje się w logo Red Bulla, a tak to bez tego przypominali trochę bardzo regularnego Haasa. To w jaki sposób na pierwszy rzut oka rozróżnić te dwie drużyny? Tak tylko wspomnę, że Haas również przygotował specjalne malowanie i na boki swojego samochodu dodali kwiaty kwitnącej wiśni, co prezentowało się przepięknie. Wracając do Maxa, wycisnął w ten weekend absolutne limity swojego samochodu. Jechał po torze bardzo ryzykownie, ale jak to się mówi, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Maxowi było dane napicie się owego szampana. Gdyby nie wykręcił takiego okrążenia, to szampana prawdopodobnie również by zasmakował.
Jednak pozostałby delikatny niesmak po tym, że nie udało mu się pokonać McLarenów. Oczywiście McLaren nie chciał przesadzić i woleli skupić się na oszczędzeniu samochodu, na ewentualne późniejsze wyprzedzanie Maxa, do którego finalnie nie doszło. Trochę przyczyniła się do tego zmiana nawierzchni na Suzuce, przez co degradacja opon była znacznie mniejsza niż poprzednio, ale też tempo obu kierowców McLarena, które nie było wymarzone. Dziwna sytuacja miała miejsce przy wyjeździe z pitlane Lando Norrisa, który tak jakby próbował wymusić karę na Maxie Verstappenie za rzekome spychanie go na trawnik przy końcu alei. Słabe zagranie z jego strony, finalnie nikt nie otrzymał za nic kary, no bo Max właściwie był niewinny, ale Lando mogło się jeszcze oberwać za niebezpieczny wyjazd z alei, co raczej by mu się nie uśmiechało. Wielkie nadzieje pokładane w Yukim Tsunodzie i teraz ciężko mi stwierdzić, czy to wszystko jest wina samochodu, czy trochę zawiódł i nie wykazał się na swoim domowym Grand Prix. Porównując wyniki Liama Lawsona, stawiałabym raczej na problem z samochodem niż z drugim kierowcą, ponieważ startowali oni jeden za drugim, a skończyli z sześcioma miejscami różnicy, Yuki dwunasty, a Liam osiemnasty, mimo tego, że Racing Bulls wcale nie ma najgorszego samochodu. Mogli nie przeprowadzać tej zmiany kierowców. Jestem pewna, że Yuki w swojej poprzedniej drużynie wycisnąłby zdecydowanie więcej niż w drużynie głównej Red Bulla, ale naprawdę mam nadzieję, że na przestrzeni sezonu będzie mu szło lepiej. Ferrari ma problem, którego nie potrafią zdiagnozować. Lewis Hamilton dostaje teraz flashbacki z Mercedesa, kiedy również mieli problem, którego nie potrafili pokonać. Nie jeżdżą oni najgorzej, ale i też nie jakoś najlepiej. Chcą walczyć o mistrzostw konstruktorów, a w tym momencie między nimi a McLarenem na przykład można powiedzieć, że jest dosyć duża przepaść. Co chwilę coś wymieniają, to nic nie daje, a najgorszą sytuacją dla nich będzie, jak ogarną się dopiero w połowie sezonu, bo wtedy większość stawki naprawdę już daleko im odjedzie i mistrzostwo, o które walczą od siedemnastu lat, pójdzie na marne. W Williamsie Alex znowu punktuje, Carlos znowu nie. Tym bardziej, że dostał karę przesunięcia trzy miejsca na starcie za blokowanie Lewisa Hamiltona w kwalifikacjach. Zespół tłumaczył się, że Hiszpan nie zrobił tego specjalnie i po prostu nie zakładali, że Ferrari wyjedzie jeszcze na szybkie okrążenie i dlatego nie dostał żadnych punktów karnych. Ale skoro już o karach dla Carlosa Sainza mówimy, to aż tak Dziwnie mi wspomnieć o karze, którą otrzymał za niepojawienie się na hymnie Japonii. Nie tyle karze co karze, ale powodu jego niepojawienia się. Mianowicie był po prostu w toalecie, a F I A wlepiła mu za to do zapłaty dwadzieścia tysięcy euro kary. Nie interesowało ich to, że pokazał zaświadczenie od lekarza, że akurat w tym momencie musiał być w łazience i po prostu wlepili mu tak wielką karę za niepojawienie się na hymnie. Rozumiem, hymn ważna rzecz, kierowcy obowiązkowo muszą się tam pojawić, raczej nie wypada im się spóźnić albo nie przychodzić, bo jest to po prostu bez szacunku, ale w takim wyjątkowym przypadku powinni trochę wyluzować. Jack Doohan zaliczył ogromną kraksę w trakcie trzeciego treningu i powiem o tym krótko, chłop musi się wziąć w garść, ponieważ jest to trzeci weekend wyścigowy, a jego trzeci rozbity bolid i jeśli nie zrobi tego szybko, to wszyscy bardzo dobrze wiemy, że gdzieś w cieniu czeluści garażu Alpine na jego fotel czai się Franco Colapinto, o którego Alpine bardzo walczył i podobno wyłożyli za niego bardzo dużą sumę pieniędzy. To by było na tyle z podsumowania Japonii. Za dużo się nie działo, muszę przyznać, ale ustanowione nowe rekordy naprawdę budzą podziw. Następny wyścig czeka nas już o godzinie popołudniowej, więc bardzo dobrze. Będzie to wyścig w Bahrajnie, a ja się już z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam również do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco. Zapraszam na mojego Instagrama oraz na mojego Xa i widzimy się w przyszłym tygodniu.